Opowiem wam pewną historię o pewnym podróżniku, który postanowił przejść nasz świat na czas. Poszedł w ziemię, poszedł w las. Nazywano go Czasownik. Tak, tak. Na imię miał lecz brateg, taki mały, bezbronny kwiatek. Lecz czy udało mu się przejść ten świat na czas? Do tej historii zapraszam ja was.
Co to jest za gówno? Gdzie są drzewa? Gdzie jest morze? Tam jest. Gdzie jest... O, kopalnia. O fuck, nie! Jeszcze się w śnieg wrąbałem. Dobra, nie chcę tu iść. Czy to tak zwany resecik typowy? No za daleko mam do drzewa, tu w ogóle nic się nie dzieje. Może wioskę znajdę, nie? Może, może ta wioska <laughs> będzie za rogiem. No i za rogiem, no i za rogiem nie było niczego. Ajajaj. Jeszcze jakieś ściny będą mnie... O kurwa! Jednak papa Damian miał rację, miał rację. Za rogiem zawsze czai się wioska. Idę tam, pędzę tam. Tu nie ma nic, wychodzę stąd. Szybko, szybko, szybko. O, kotki, miau. No, nic! No Boże, dobra. Szybko, potrzebuję jakiegoś drewna. I to fast and masten. No coś tu będzie? Dobra, łóżko. To jest git. Czemu tu nic nie ma? Ale jesteście biedni. No nie ma tu nic, dobra, drzewo. Nie wiem ile mam czasu, nieważne. Jak ja tutaj zginę, to to będzie tylko i wyłącznie moja wina. Ale i tak będę zły. No jeszcze nic nie znalazłem, co to jest za wioska? Tam jest jakiś dom, no dobra, pójdę tam. Ale wygląda, jakby w nim nic nie było, ani nawet skrzyneczki. Ani nawet nic. Ale i tak pójdę sprawdzić. No i chuj. No co, robię tu chleb. Możesz się odwalić? No odwal się, to mój chleb. Myślisz, że jesteś jakiś fajny, bo masz okulary? A może to dlatego, że tak, yy, wiesz. Ale nie będę cię bił. Jeszcze. Przecież tam nie będzie skrzynek. Po co ja tu wchodzę? I po co ja tu wchodzę? Czy wy naprawdę jesteście tacy biedni? Nic nie macie, a tak się cieszyłem, że wioska jest. To jest impossible. No przecież nie zeżrę tyle chlebów. Prawda? Dobra, jeszcze źródełko jakieś lawy jest mi potrzebne, cokolwiek. Eh, eh. Eh. To ja jestem Zyczu. To jest właśnie taka prawda, że to ja jestem Zyczu. Czy mieliście kiedyś Minecrafta by Zyczu? I czy mieliście potem zawirusowanego komputera? To dzięki mnie. Kolego... Oj. Mógłbyś się nie ruszać? Okej, trzy, to mam... No nie jest to optymum. Jest noc, ja się bawię w jakieś fiki-miki. To ani trochę nie jest speedrun, ale dam z siebie wszystko. Może nawet umrę. I don't know. W sensie to nie jest jakieś... O, to nie jest jakieś poświęcenie z mojej strony, że se umrę. Ale...
Nic mnie nie obchodzi. Muszę przejść Minecraft. Nie no, musiałem tu być. Tak, tu była skrzynia. To czemu zamknąłem za sobą drzwi? No nie ma, nie ma tu nic absolutnie. Absolutnie nie ma nic. Ani źródła lawy, ani, ani nic. Kompletne zero. Dobra, nie, ja myślę, że, że to tyle. No dałem sobie wszystko, no ale to nie jest ten seed. Absolutnie nie ten, więc jakby... No, to poszło średnio. Ale przynajmniej później dowiedziałem się, że pod całą wioską zespawnowała się ta nowo dodana lokacja. Naprawdę? Dobra, może piramida będzie. Halo, piramida? W Menhirze to by nas nie zamknęli? Halo? Nie widzę tutaj za bardzo piramidy, ale no dam jeszcze temu szansę. Może faktycznie będzie za rogiem, jak nasza wiocha. Czy to nie jest tak, że jak zrobię... U. To mogłem być ja, ale chwila. Żelazo. Ale chwila, nie mam drewna. <laughs> Mogę się w dupę pocałować co najwyżej. Obeliksie, na teutateca. Nie widzę tej piramidy. Nie. Nie gadaj, że to jest kolejna wioska. Kolejna wioska i Papa Łeza miał rację? Absolutnie. Lecimy. Widzę już naszych jegomości. Dobra, to ona może być faktycznie... A jeszcze jest drzewo! Jezu, gra mnie kocha jednak. Trzeba było się przejść, a już byłem gotowy <laughs> na resecik. No, daj mi tak ze trzy, trzy, trzy drewna. Cztery. Jest go o wiele więcej, ale ja nie potrzebuję tak dużo, ponieważ mam w chuj patyków. A oni mają pszenicę. Pszeniczę. Czy to kowal? Nie, ale actually te pustynne wioski są jakoś takie... Ja wiem. Lepsze. Nie pamiętam, kiedy ostatnio zrobiłem w Minecrafcie motykę. To jest zastanawiające. Jeju, ale to mają struktury. Kiedy ja ostatnio... Chyba nigdy nie byłem w takiej wiosce. Chociaż może pustynna wioska jest słaba. Nie wiem, która jest słaba, która dobra. A. Hmm. Daj pur. Wydaje mi się, że zła była lodowa wioska? A może to właśnie pustynna jest zła? Proszę mnie doedukować. Oj kurwa, chyba pustynna jest zła. Oni tu nic nie mają. Jakby... Jezu, jakie góry pustynne. Gdzie jest Aleksandria? Gdzie jest cokolwiek? Wejście do jaskini? Sprawdźmy to. Żelazo. Ale co by powiedział Daniel?
Idź wioski szukaj!
Czy to jest kolejna wioska? Tak. Okej. Niech będzie. Ale to znowu pustynna, więc nie wiem, co w niej będzie. Pewnie gówno. No i znów miałem rację. W tej wiosce było totalne wielkie nic. Mam nauczkę, żeby nie łudzić się, kiedy spałnię się na pustyni. Nie, hmm, hmm, nie tutaj.
No świnie mają nawet. Hej, ale miałbym dużo żelaza, gdybym faktycznie... Hmm. Zabił tego poprzedniego, no i... I nie płakał, że chujowy seed. Może właśnie był dobry. Nie był. Run trzeci zaczął się w ten sposób, że zespawnowałem się w dżungli. A w dżungli, jak to w dżungli, nie ma za wiele co szukać. Nawet wioski tam nie ma, więc um, po prostu z niego wyszedłem. Run czwarty za to zaczął się bardziej obiecująco. Grzybowy las od razu wzbudził moje zainteresowanie. I na dobre wyszło, bo po krótszej chwili znalazłem opuszczony portal. Nie zwlekając, zacząłem wokół niego pracować. Dobra, to potrzebny jest mi... Ile tych bloków? Co najmniej raz, dwa, trzy. Ha, to potrzebuję trzech law. Raz, dwa, trzy. To się może udać. A przynajmniej taką miałem nadzieję. E, niestety dość złudną. No, no nie. No nie ma tu nic, no. No. Tak. Ale nie poddawałem się. Okej, kopalnia, y, góry, góry. Cześć góry. Run piąty zaczął się w iglastym lesie. Nie wiem, jak się nazywa ten biom, chyba Dark Forest? W każdym razie znowu miałem nadzieję na wioskę. Słyszę źródełko lawa. Gdzie? Fuck! No dobrze, pójdę to sprawdzić. Lawa bez żelaza. No dobry plan. Już wykorzystajmy ten drewniany. Nie mam czasu tworzyć nowego. Gdzie ta lawa popsuje? Oh. No miałbym... Miałbym. Oj, węgiel? Oj, miedź? No dzień dobry. Czy jest tutaj coś innego jeszcze? Czy tylko jakby... To. Tylko. E. Tak, no dobra, to źródło lawy jest. Żelaza tylko nie. A gdzie ja jakoś szybko znajdę żelazo? No w dupie, nie, nie znajdę szybko niczego. Na szybko to se można, wiesz, nic se nie można. Czy coś tu widzę? Tam coś widzę, ale tam coś jest daleko. No ale pójdę tam, sprawdzę. Może coś po drodze zauważę. Na przykład tu świnie. O, mhm. Co tutaj jest za horyzontem? Gówno tak zwane. No dobrze. Ale może jakaś wioska, drop? I potem sobie wrócił do tego, do tego źródełka lawy? Nie wiem. Głośno myślę. Żelazo? Węgiel. Hmm. Pająk. Co się tam dzieje? Gdzieś tu na dole? Ha. Nie, ale jest to w miarę blisko. Ale czy ja dam radę? To jest szkielet. Mogę nie dać. O, jest dzień! You fool! Nie umarłem. Dzień dobry. Żelazo mejen? No, naprawdę. I po co ja to robię? Ale szybkie żelazo, szybki zarobek, chwilówka żelazowa.
Gówno. Kurwa, no nigdzie nie ma żelaza, no mógłbym się kopać, ale to nie mam czasu na to. Po raz kolejny poległem. Ja nie wiem, co, ja nie wiem, jak Minecraft Blow to robił. Minecraft Blow przeżywał takie super przygody w Minecraft, a ja robię gówno. Nic. Nie odwraca się ode mnie ludziku Minecraft. Run szósty, jak dla mnie, nie zaczął się zbyt obiecująco. Zrespawniłem się w brzozowym lesie, co już na początku dawało mi taki zły vibe. Ale byłem w błędzie, ponieważ nie tak daleko od mojego respa czekał na mnie opuszczony portal. Opuszczony portalu biegnę. I jeszcze kanion tu po drodze? L- where? Where, where żelazo? Dobra, jumper, Paweł. Po prostu daj mi coś. Trzy obsydiany? Jeden, dwa, trzy. There's no way! I to było w skrzynce wszystko? Czekaj, drewno. Już. Dawaj, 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 dawaj. Co, co ja chcę zrobić? Co ja chcę zrobić? Co ja chcę zrobić? Halo, to. Tak. Hehehehehe. Udało się! Chociaż portal otworzyłem. That's nice. Nie mam złota. Ani żelaza. Well, trzeba je znaleźć. Potrzebuję sześć. Gimme, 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 gimme. Nie mam żarcia. W ogóle. Najwyżej zjem jabłko. Chuj, nie obchodzi mnie to. Muszę znaleźć żelazo, żelazo. Chociaż po co jest mi potrzebne? Nie, złoto jest mi potrzebne. Żelazo już, po co mi żelazo? Teraz to się pierdol, no. Eee, Jak już tu jesteś. Teraz kurwa nagle złoto jest mi potrzebne. Daj złoto, daj złoto. Złoto daj. Chyba że ryzykuję. Chyba że naprawdę ryzykuję. Eee, jak stąd wyjść teraz? Kopiąc się w górę? No kurwa, nie pierdol. Czas mijał. Mam tarczę. To gacie. Dobra, mam gacie. Jeszcze tu jest dziewięć. Eee, żebym zebrał tego więcej tego węgla. Mogłem. Chwila, ale mogę... Am I stupid? <gasps> We are safe. Guys. No wejdź w to, świnio! Odwal się. Odwal się! No to jest mała świnia, no ale mała świnia jest małą świnią. I nie dropnie mi żadnego jedzenia. Yeah. I want that. Nie mam złota. God damn it! Mam dwa, no potrzebuję trzech. Co ja żem najlepszego uczynił? No, może ty mi dasz. Jak mi dasz, to będzie super. O kurwa, dał. Nie mam żarcia. Czy ja tam znajdę cokolwiek? Wydaje mi się, że nie bardzo. Dobra, przynajmniej zobaczę, jak to wygląda. Let's check. Let's check. O chuj, o chuj, o, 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 o. To ja, ja, ja potrzebuję, ja tak, tak, tak. O, o kurwa, to, o. To nie jest dobry spawn. To nie jest ani trochę dobry spawn. O kurwa.
Ty chuju no! Dawaj! Dawaj! Nie boję się! Nie boję się ciebie! O kurwa. O nie! I tak zaczęła się moja wielka misja poszukania jedzenia. Okej, widzę dwie świnie. Trzy. To I guess. Chodź. Na wiele mi nie starczycie, ale... <gasps> Krowy. Dobra. Maybe I'm saved. No, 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 dawaj, krowo. Krowa. Jezu, ile krów. O Boże, jestem w niebie. Lecz to niebo trwało za długo, gdyż im więcej czasu spędzałem w tym lesie, tym bardziej się gubiłem. Gdzie jest mój portal? Gdzie on jest? Całe szczęście w lesie była góra. Uznałem ją za dobry punkt obserwacyjny. I z jej szczytu dowiedziałem się ponownie, gdzie jest mój portal. Okej, już poznaję okolice. A ty sobie co tutaj robisz nagle? Aha, to ta świnia, co do... była mała i dorosła. Well, dojrzałaś na tyle, że mogę cię zabić. Muszę ASAP znaleźć złoto. O kurwa. No. Okej, zostawili mnie. No muszę to złoto. Ile mam? czternaście. Eee, jeszcze pięć? Nie wiem, co oznacza czerwony las. Mam nadzieję, że nic złego. Ja nawet tu nic nie widzę. O, o, o. Okej, okej, okej. Szybko, dobra. Okej. I'm saved. To jeszcze może troszkę tego złota. O. O. To... to, to. <laughs> Bastion? To indeed jest bastion. Czy oni mnie wtedy biją nawet jak mam złotą zbroję? Cześć, ziomek. Nie bijesz mnie. Co chcesz? Dasz mi coś? Enderperły. A, nie chcę twojego Crying Obsidian. Won. Czy jak tu wejdę, to będę atakowany? Hej. Będę. Będę! O, no, powinienem szukać twierdzy, prawda? No dobrze, powiedzmy, że pójdę wprost. Wprost na wprost, żeby wyjść z tego czerwonego gówna, zwanego dalej lasem. A, no chyba cię łeb boli. O fuck. Zostaw mnie. Chuju! Kurwa, jak trzepoczesz tymi uszami. No i biegnie tu. Spieprzaj. Dobra, jak ja mam tędy przejść? Aha. Dirt, ale... Ale nie. Dobra, szruli w***ie się gdzieś. Jeśli będę kopał przed siebie, a nie pod siebie. No błagam. Fajnie. Nawet nie wiem, w którą stronę mam iść. Pomimo tego, że nie wiedziałem, nadal szedłem i szedłem, a bezkres Netheru napawał mnie raczej niepokojem. Znaczy to też nie tak, że jakoś super się bałem. Moją główną obawą było raczej to, że nie znajdę nic szczególnego i nie dokończę runa. Moje poszukiwania twierdzy nie były zbyt owocne. Miałem ochotę się poddać. Choć powiem wam szczerze, że naprawdę czułem jej obecność. Gdzieś blisko.